Dzień dobry Państwu, dziewięć siedem cztery stadion, sześć godzin do meczu Polska-Argentyna, wielka armada polskich fanów. Przedstawcie się, skąd przyjechaliście, jakie są nastroje?
Nastroje bojowe, jesteśmy część grupy z Pasłęka, dzięki tutaj naszym przyjaciołom, część z Gdańska, Lublina, ale jesteśmy, ja jestem z Pasłęka. Proszę, każdy niech się przedstawi.
Ogólnie z północy Polski jesteśmy, z nadmorza, cieszymy się, że przyjechaliśmy tutaj. Będzie pięknie, jest prohibicja, ale mimo to się cieszymy.
Super będzie mecz, mamy nadzieję, że wygramy. Musimy wygrać, na to liczymy.
Lewandowski czy Messi?
Lewandowski! O, to jest mój pierwszy mecz, stadion, który odwiedzam. Mam siedemdziesiąt lat, a nigdy na stadionie nie byłem.
Wygląda pan na pięćdziesiąt. Jakie nastroje?
My górale świętokrzyscy jesteśmy i Kielce. No bojowe, bojowe. Trzeba zremisować chociaż.
Lublin, wspieramy naszą drużynę, trzymamy za was kciuki, wygramy! Kto wygra mecz?
Polska! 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 Polska!
Boju, do boju, do boju, Polacy! Do boju, do boju, do boju, Polacy!
Ole!
Powiedzcie jeszcze, jak to organizacyjnie wszystko wygląda, jak się w ogóle tu wam mieszka, jak było dotrzeć?
No dotrzeć było dosyć prosto, wystarczyło na lotnisko wskoczyć i jesteśmy, nie? pięć godzin. Żaden problem, pięć godzin jesteśmy, a mieszka się całkiem przyjemnie, nie ma problemów większych.
Katarczycy dobrze to zorganizowali, zorganizowali, czy jest gdzieś jakiś chaos w niektórych aspektach?
Fan klub spo, spokojny, bardzo słaby, nie ma nic, żeby... Ta fanzona, nie ma nic, żeby się wspomóc, żeby coś poprawić, nastrój i tak dalej, ale ogólnie jest wesoło, nie narzekamy, bo nie ma co narzekać na te kilka dni, ale jak Polacy wygrają, a pewno wygrają, to będzie jeszcze lepiej, także nic nie nam nie przeszkadza, żeby tu być.
W Polsce śniegi, a tu chyba da się żyć.
Nie, u nas nie ma śniegu. <laughs> Jestem z Gdańska, jeszcze nie ma, nie, nie, nie. Jest okej, ale ciepełko zawsze dobrze robi. Bardzo dobrze robi.
Czyli panowie, plan jest taki, że przynajmniej remis i wychodzimy z pierwszego miejsca.
Nie, Rano, jaki tam remis. O remisie to w ogóle nie, nie, nie przyjadę tu więcej już. Jak będzie remis, to Lewandowski wraca do mnie samolotem.
Ale jak macie w ogóle to zorganizowane? Czy wy macie jakieś zarezerwowane bilety na jedną ósmą? Jak to działa?
Znaczy nie, mamy bilety tylko na ten mecz. E, przyjechaliśmy tutaj w poniedziałek. Naszą grupą dziesięcioosobową jesteśmy tutaj. Dzisiaj mamy mecz, wygrywamy, jutro wyjeżdżamy, wracamy w piątek do pracy.
Jedna ósma przed telewizorami.
I finał ewentualnie tutaj.
Tak, finał na miejscu.
Finał na miejscu.
Chyba że finał, to wracamy.
No to powodzenia i panowie, Polska!
Biało-czerwoni, Polska, biało-czerwoni, Polska, biało-czerwoni, Polska, biało-czerwoni! Wygramy!
Dziękujemy bardzo.
Dzięki!